Skandal wśród rolników Podlasia. Ostateczny wyrok dla uczestnika programu. Sensacyjne wydarzenia wokół jednego z najpopularniejszych programów Focus T V, Rolnicy Podlasie, osiągnęły punkt kulminacyjny, gdy zapadł ostateczny wyrok w sprawie jednego z uczestników. Kamil T., znany z udziału w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, stał się bohaterem kontrowersji, gdy został przyłapany na gorącym uczynku kradzieży sianokiszonki o wartości tysiąca pięciuset złotych. Złodziejstwo to poruszyło lokalną społeczność, a poszkodowany rolnik postanowił nie pozostać bezczynny. Wprowadził nowoczesne technologie, montując kamerę i nadajnik G P S na swoim polu, co pozwoliło na schwytanie sprawcy na gorącym uczynku. Kamil T. próbował usprawiedliwić swoje działania, ale fakty jasno wskazywały na jego winę. Następnie cała sprawa trafiła przed wymiar sprawiedliwości. Sąd rejonowy w Białymstoku początkowo wydał wyrok cztery i pięć dziesiątych tysiąca złotych kary, tysiąc złotych nawiązki oraz koszty sądowe. Jednak pełnomocnik oskarżyciela dążył do surowszej kary, w tym nawet do pozbawienia wolności. Sąd drugiej instancji jednak podtrzymał pierwszy wyrok, uznając go za adekwatny do popełnionego przestępstwa. Cała sprawa odbiła się szerokim echem wśród widzów, którzy śledzą losy uczestników programu. Wyrok sądu drugiej instancji zapewne nie usatysfakcjonuje oskarżyciela, ale dla społeczności wiejskiej to ważny sygnał, że sprawiedliwość została w końcu przywrócona. Kamil T. stał się nie tylko przedmiotem zainteresowania medialnego, ale także symbolem problemów, z jakimi borykają się rolnicy na wsi. Konflikt między potrzebą a przestępstwem, między walką o przetrwanie a łamaniem prawa, odsłania złożoność sytuacji społeczno-ekonomicznej w wiejskich regionach. Choć wyrok sądu może zakończyć tę konkretną sprawę, to jednocześnie rzuca nowe światło na trudności, z jakimi borykają się mieszkańcy wsi oraz na niebezpieczeństwo, jakie niesie za sobą brak środków do życia. Sprawa Kamila T. to nie tylko przestępstwo, ale także zawiła historia o współczesnych wyzwaniach wiejskiego życia.